Basë, skrzëpczi krótczé, dłudżé, to kaszëbskô stolëca. To je prosti, to je krzëwi, to je sledni, kòło wòzni. Sledni, kòło wòzni, prosti, krzëwi, chòjny, widłë gnojné, rëdel, tôcz, òznaczo, Kaszëba. Basë, skrzëpczi krótczé, dłudżé, to kaszëbskô stolëca. To są włóczi, to są ptuczi, to są Prusi półtrojuczi. To je kleka, a to wół, to je całi, a to pół. Kleka, wół, całi, pół, hok, tok, półtrojok. Sledni, kòło wòzni, prosti, krzywi, chojny, widłë gnojné, rydel, tycz, òznaczo, Kaszëba. Basë, skrzëpczi krótczé, dłudżé, to kaszëbskô stolëca. To je małe, a to wiôldżé, to są instrumenta wszelczé.
No i dziewiąty skarb, którym jest oczywiście nasza najdłuższa deska świata. Ma trzydzieści sześć metrów osiemdziesiąt trzy centymetry. Pierwotnie drzewo było jednak dłuższe, miało pięćdziesiąt jeden metrów. Niestety niefortunnie upadła przy ścinaniu i złamała swój ponad dziesięciometrowy wierzchołek, ale go również w trakcie naszego zwiedzania znajdziemy, a Państwo mi powiedzą gdzie, dobrze? Obiecuję, że będzie bardzo wyraźnie go widać. Deska jest wycięta z drzewa daglezja. Daglezja jest drzewem iglastym, jak tutaj widzimy. Ma takie mięciutkie, elastyczne igiełki. Jak się je rozetrze pod palcami, to czuć taki przyjemny zapach pomarańczy, cytryny. Jest drzewem sprowadzonym do nas z Kanady w osiemnastym wieku przez pana Douglasa. Nasza deska została wpisana do Księgi Rekordów Guinnessa dwunastego czerwca dwa tysiące drugiego roku. To jest certyfikat. Ale żeby to osiągnąć, musieliśmy spełniać kilka warunków. Jednym z nich było to, że ani drzewo, ani deska nie mogły być cięte żadną piłą mechaniczną. Trzeba było ciąć je ręcznie. Dlatego drzewo było cięte metodą moja, twoja. A deska, co było już znacznie trudniejszym zadaniem, była cięta metodą góra-dół, albo jak się na Kaszubach mówi, jest to znacznie popularniejsze określenie, mama, tata. Czyli tak, położyli deskę na rusztowaniu, jeden stał u góry, czyli mama, drugi stał na dole, czyli tata. I tak góra-dół, mama, tata. Przy cięciu deski brało udział trzysta osób. Wszyscy chętni, przedstawiciele władz regionalnych, władz państwa, służb takich jak wojsko, policja, straż pożarna, leśnictwo. No i okoliczni Kaszubi, którzy mieli chwileczkę wolnego czasu, przychodzili i pomagali ciąć tą deskę.